W dzisiejszym odcinku Domamira. Dobra, jesteśmy na Hope Street znowu z naszym ojcem Raulem.
Ojcze Raul, gdzie jest Cortez? Myślałam, że tu go znajdę.
Nie widziałem Corteza już od tygodnia i bardzo mnie to martwi. Zazwyczaj wpada tu co kilka dni.
Kiedy ojciec widział Corteza po raz ostatni?
To musiało być... To chyba było w zeszłą niedzielę. Dzisiaj mija dokładnie tydzień. Wcześniej czasami znikał na dłużej, ale tym razem...
Co?
Tym razem mam przeczucie, że stało się coś złego. Nie podoba mi się to.
Oho, pamiętnik zaświecił.
Czyżbyś coś przede mną ukrywał, ojcze?
Nie wiem, o czym...
Ależ doskonale wiesz. Nie jesteś zwykłym księdzem. Wiesz o Starku i o Arkadii, o równowadze. Jestem pewna, że wiesz o Cortezie o wiele więcej, niż chcesz mi powiedzieć.
A ty skąd wiesz?
W zeszłą niedzielę podsłuchałam waszą rozmowę. Przeraża mnie i wkurza, że mnie wykorzystujecie i ciągle coś przede mną ukrywacie. Myślałam, że Cortezowi można ufać, ale okazało się, że nie. Chciałam mu o tym powiedzieć, ale nigdzie nie mogę go znaleźć, a ty także jesteś częścią tego wszystkiego, prawda?
April, musisz mi zaufać.
Wybacz, ale nie mogę już nikomu wierzyć. Stawka jest zbyt wysoka, a ja nie wiem, komu ufać, ojcze. Proszę, powiedz mi wszystko, co wiesz.
Przykro mi, April. Naprawdę mi przykro, że boisz się komukolwiek zaufać i że nie wiem aż tyle, ile byś chciała. Ale spróbuję odpowiedzieć na twoje pytania szczerze i otwarcie.
Kim naprawdę jest Cortez?
Co przez to rozumiesz?
Ludzie zazwyczaj zachowują się dziwnie, kiedy o nim wspominam. Poza tym przecież on żyje od bardzo, bardzo dawna i tak dużo wie. Kim on jest?
<laughs> To zabawne, ale zadawałem sobie to pytanie wiele razy. Kim jest ten człowiek? Tak, to prawda. Jest bardzo stary i ma wielką moc. Jego magia jest bardzo silna, ale rzadko daje to komuś odczuć. Woli, żeby uważano go za ekscentryka, a nawet za szaleńca. To wspaniałe przebranie.
Ciągle nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Bo nie znam na nie odpowiedzi. Po prostu nie wiem. Odnalazł mnie tu, kiedy przybyłem. Widzisz, nie jestem zwykłym katolickim kapłanem. Jestem także ministrum.
Jesteś ministrum?
Tak. Dziwi cię to?
Jak możesz należeć do dwóch religii?
Wiara w równowagę i wiara w Boga wcale się nie wykluczają. Rada Kapłanów powstała, by chronić równowagę, a nie po to, żeby czcić jakąś wyższą moc. Jeśli wiara w Boga nie jest sprzeczna z naszą powinnością wobec równowagi, to dlaczego nie mielibyśmy działać w interesie obydwu?
Chyba masz rację. Zawsze myślałam, że Rada Kapłanów to jakaś odrębna wiara.
To jest wiara, ale wiara w coś niższego od Boga, choć wyższego od magii i praw natury. Równowaga została przez kogoś stworzona, prawda?
Nie mam pojęcia.
Ja też nie, ale w to wierzę. To wystarczy.
No ładnie.
Co miałeś na myśli, mówiąc, że Cortez cię odnalazł?
Pewnego dnia mnie odwiedził. Wiedział, że jestem ministrum i że oprócz tego, że czczę swojego Boga, poświęciłem się przywróceniu równowagi. Szybko zostaliśmy dobrymi przyjaciółmi. Bardzo martwiło go nieuchronne zaburzenie równowagi. Mówił, że czeka na kogoś niezwykłego, kogoś, kto będzie nam mógł pomóc.
Na mnie?
Tak. Czekał długo, aż się pojawisz, a potem, gdy cię odnalazł, trudno mu było przekonać cię, że nie jest szalony. Pewnie jego przebranie było zbyt dobre.
Ta.
Wiem niewiele więcej, niż ci powiedziałem. Cortez nigdy mi zbyt dużo nie mówił. Wspominał tylko, że jesteś kluczem do ratowania równowagi. Mogę tylko przypuszczać, że jesteś nowym strażnikiem.
Tak mi powiedziano. Oczywiście nie usłyszałam tego od Corteza.
Rozumiem twoją frustrację, ale nie mogę ci pomóc. Jeśli jest coś, cokolwiek...
Dziękuję, ojcze. I tak już wiele zrobiłeś.
A czuję, jakbym nic nie zrobił. Ale niech Bóg będzie z tobą. I równowaga także.
Jak zostałeś ministrum?
Stark nie ma wielu członków Rady Kapłanów. Jeszcze nie. I nie będzie, dopóki działa awangarda, Kościół Volteka. Oni prześladują każdego, kto odważy się wyznać wiarę w równowagę. Ale członkowie Rady Kapłanów są tutaj, a kiedy znajdą kogoś, kto według nich im sprzyja, starają się nawiązać z nim kontakt. Tak było ze mną.
Prosili, żebyś się przyłączył?
Nie, powiedzieli mi prawdę. Studiowałem wtedy teologię i odnalazłem pisma, które zaprzeczały konwencjonalnym prawdom. Skłoniły mnie, bym poddał w wątpliwość swoją wiarę. Kiedy dowiedziałem się prawdy o równowadze, o strażniku, o toczącej się wojnie z awangardą, moja wiara w Boga umocniła się, bo teraz wszystko miało swój sens. W ten sposób postanowiłem, że będę nie tylko księdzem, ale również ministrum i nie żałuję swojego wyboru.
Wow. Czyli nasz ojciec Raul nie jest tylko ministrem, ale też księdzem, czyli w sumie... Wow, ksiądz z prawdziwego <laughs> zdarzenia.
Byłeś kiedyś w Arkadii?
Nie, nie jestem skoczkiem. Niestety utknąłem w Stark. <laughs> Nie przeszkadza mi to. Miałem na tyle szczęścia, że przeczytałem prawie wszystkie pisma na temat równowagi, a już sam ten fakt jest dla mieszkańca Stark wielkim przywilejem.
Na razie nie mam więcej pytań.
Jeśli będziesz chciała się czegoś dowiedzieć, zapytaj. Chcę ci pomóc. Naprawdę.
Co się tu dzieje?
Chcesz wiedzieć, co się dzieje w katedrze?
Nie, chodzi mi o miasto, o Newport. Co się tu dzieje?
Nic nadzwyczajnego. Dlaczego o to pytasz? Nie było cię w mieście?
Ta, żebyś wiedział.
Tak, można to tak ująć.
Jest coraz goręcej, a powietrze jest coraz wilgotniejsze. W dzień robi się to nie do wytrzymania. Podobno zdarza się coraz więcej przestępstw, ale to nic nowego.
Mogę zadać... Na razie...
Jeśli...
Muszę już biec, ojcze.
Mam nadzieję, że się niebawem zobaczymy. Uważaj na siebie, April. A jeśli spotkasz Corteza, przekaż mu, żeby mnie odwiedził. Powiedz mu, że się niepokoję.
Okej, nasz pamiętniczek znowu zaświecił, więc był kolejny wpis. Ojciec Raul powiedział mi, że od tygodnia nie widział Corteza. Nie miał od niego żadnego znaku życia od czasu, kiedy podsłuchałam ich rozmowę w zeszłą niedzielę. Trochę mnie to martwi. Przy okazji zrozumiałam, że ten ktoś, kto sprowadził mnie do Stark i pomógł mi to wszystko, to nie był Cortez. Zaraz, a ten sen, który miałam parę nocy temu, pamiętam dokładnie. Widziałem Corteza uwięzionego we wnętrzu jakiejś maszyny. Myślałem, że to tylko koszmar, a może to, co widziałam, było jakąś wizją. To wcale nie wykluczone, ale gdzie go trzymają i kto za tym stoi? Założę się, że to masz wspólnego z awangardą. Muszę się dostać do domu, tam wymyślę, co robić. O nie! Gdzie się musi dostać do domu? A ja... Muszę zobaczyć coś innego pierw. Muszę zobaczyć...
To fresk.
Dobra, to fresko. Do wyjścia, April, do wyjścia won. Dobra, wychodzimy stąd. Tak gruchacze są. Ja bym... Tak, ja muszę udać się do metra. I metrem... Metrem będę musiał się udać... Właśnie, gdzie będę się musiał udać? O, jest pusto. Doki nie. Tutaj, wschodnia Wenecja.
Chyba powinnam pójść do domu i przebrać się w coś, w czym nie będę wyglądała jak średniowieczna kelnerka.
Oj, wiem. Ale nim ty udasz się do domu, to musisz udać się do akademii. Bo ja chcę sprawdzić, czy jakieś przedmioty, które mi zostały do wzięcia, tak jak było z tą paletą, czy one się odblokowały? Właśnie, zobaczymy. No jest pusto. Dobra, pędzel i paleta.
Zanim pójdę, położę tylko tu.
Aha. Okej. No dobra, czyli tego nie mogę wziąć. Jeszcze nie teraz. Dobra. No to co, udamy się do kawiarni. Zobaczymy w kawiarni, czy coś się zmieniło. Nie wiem czemu, ale teraz zamiast The Fringe Cafe to mi się The Cringe Cafe. <laughs> Nie, to byłaby zła nazwa. The Cringe Cafe.
Do kawiarni, no. Znaczy, XD zapiszmy sobie może. Bo jak się zaraz coś dupczymy, no to już nie będzie takiego łatwego powrotu. Jesteśmy już, jak to April ujęła, na etapie nikomu nie można wierzyć, stawka jest zbyt wysoka. Jest zamknięte.
Kompletnie ciemno i pusto. Znowu zamknięte. To już drugi raz w ciągu 2 tygodni. Tym razem nie ma nawet wyjaśnienia.
O, jak nie ma wyjaśnienia, to oznacza tylko jedno. Że to nie było dobrowolne zamknięcie lokalu. O nie, może się im złego coś stało. Może Emmie i pozostało. Może Emmie Fionie się coś stało. Jeszcze naszemu przystojniakowi z baru. Oho.
Co tu się dzieje?
Uciekaj! April! Uciekaj stąd!
Dlaczego? Co się...
Uciekaj! April, już!
Na twoim miejscu nie słuchałbym jej. Przejdź tam. Powiedziałem, rusz się!
A ty kim? Ty kim?
Emma, co to za człowiek? Powiedz mi, co się dzieje? Kim jesteś? Czego chcesz?
On tylko wykonuje rozkazy, panno Ryan. Jest zwykłym sługą. Moim sługą. Miałem nadzieję, że wpadniesz na nasze małe przyjęcie. Ciężko było cię znaleźć. Bardzo ciężko.
Co chcesz zrobić moim przyjaciołom?
Jeśli będziesz współpracować, nic. A w każdym razie nic poważnego. Ale jeśli nie będziesz, załatwię twoich przyjaciół.
Jezus Maria, co się dzieje?
Wszystkich.
On wygląda jak trup.
Czego chcesz? Czy ja cię już gdzieś widziałam? Tak, gdzieś już widziałam twoją twarz.
A, holokostka.
Nazywam się Holloway.
Gordon.
Gordon Holloway.
Jacob.
Pracuję dla Jacoba McAllena.
Na pewno o nim słyszałaś. Kieruje kościołem Volteca, znanym też jako Awangarda. Nalegał na spotkanie z tobą. Początkowo nie wiedzieliśmy, gdzie jesteś, ale wiedzieliśmy, że znajdziemy cię w Wenecji. Muszę przyznać, że ciężko zapracowaliśmy na naszą wypłatę. Twój skok w zeszłym tygodniu bardzo ułatwił nam zadanie. Mądrze zrobiłaś, że przez jakiś czas nie było cię w mieście. Bardzo mądrze, ale powrót był raczej głupim pomysłem.
Nie powiedziałbym.
Czego chcecie?
Chcemy ciebie i wszystkiego, co masz przy sobie. Mamy swoje powiązania w Arkadii. Wiemy o twojej podróży na północ. Tak przy okazji, nieźle sobie poradziłaś z naszym przyjacielem, panem Klaksem. Dobra robota. Bardzo imponujące. Oczywiście nie zapominam też o tym, jak sprawnie uporałaś się z żerlicą. Nie była skłonna do współpracy i nie chciała słuchać rzeczowych argumentów. Chociaż szanowaliśmy ją jako niezwykłą staruszkę. Niestety zgubiliśmy ślad, kiedy wyruszyłaś w morze. Tyrenowie nie czują się zbyt dobrze w wodzie, więc nie mogliśmy nikogo za tobą wysłać. Jestem pewien, że dzięki swemu szczęściu i można by rzec odpowiedniemu pochodzeniu udało ci się zgromadzić parę wartościowych przedmiotów. Co? Można by się tego spodziewać po tak bystrej i pracowitej dziewczynce.
Nigdy tego ci nie oddam dobrowolnie.
Tak więc daj mi to, co masz i zakończmy tę niemiłą sprawę. Wypuszczę twoich przyjaciół, a potem udamy się na małą przejażdżkę.
Nie mam nic takiego, co moglibyście chcieć. Nie ma mowy, nic wam nie dam.
Nie ma mowy, nic wam nie dam.
Bardzo dobrze. Zabij ją.
Emma! Co tu się do cholery dzieje?
O nie, jeszcze ten sukinsyn. Niedziela, 5 sierpnia przed południem. Zastrzelili Emmę, zabili ją. Bóg jeden wie, co robili z Miki i Fioną. Jeszcze Zak. Jego też dostali, ale po nim nie uronił żadnej łzy. Sprzedał nas. Nas wszystkich, bo się nam nie chciał odegrać. To wszystko moja wina. To ja ich w to wciągnęłam, to przeze mnie zginęła Emma i może inni też. Nie wiem, co teraz zrobić. Strasznie mi ciężko na sercu. Nienawidzę się. Choć z drugiej strony, czy mogę coś zrobić, żeby wszystko potoczyło się inaczej? Oni wszyscy byli wciągnięci. My wszyscy byliśmy wciągnięci w to coś. W tę kosmiczną farsę. Czy to się kiedyś skończy? Może kiedyś zaakceptuję swoje przeznaczenie i wyrzeknę się wszystkiego, żeby zostać strażniczką. Może właśnie tak to wszystko ma się skończyć. Nie mam wyboru. Bo jeśli teraz się poddam, to będzie oznaczać, że Emma zginęła na próżno. Muszę walczyć dalej, tym bardziej po tym, co się stało. O ja. No. No, myślałem, że uda... No i chciałem tego polubownie, no nie mogę tego dostać. Jeszcze ten sukinsyn Zak tu jest.
Mój sąsiad Zack Lee, wzorcowy przykład zwierzęcego samca. W tym przypadku akcent pada na zwierzęcego.
No, ten kutas tutaj jest. Wiedziałem, że to się jeszcze skończy.
Zejdź mi z drogi, Zack.
Gdzie idziesz, April? Nie wiesz, że zaczęła się gra?
Jaka gra, Zack? Oni chcą mnie zabić. Właśnie zastrzelili Emmę.
Kto?
Agenci, awangarda!
Ale oni mówili, że nie zrobią nikomu krzywdy. Oni mieli tylko...
Mówili? Co to ma znaczyć? Rozmawiałeś z nimi?
Nie, to znaczy oni mieli cię aresztować i...
Ty draniu! Sprzedałeś mnie! Przez ciebie Emma nie żyje, rozumiesz? Zabiłeś moją najlepszą przyjaciółkę!
Ja nie...
Ej, Aprilu, rusz dupę.
Zack, jesteś? Cholera!
Błagam, magiczna szafka, magiczna szafka, tak jak wtedy.
Ta szafa jest zrobiona z drewna, a kiedy sława...
Fuck, nie wiem co zrobić, nie wiem co zrobić, dupa. Mam linę.
Zachowam to na okazję, kiedy będzie naprawdę potrzebne.
Kiedy sława moja walizka, parę bez...
Co ja mam zrobić? Oni za chwilę wyważą drzwi. Znaczy już by wyważyli. Nie wiem, amulet równowagi, nie wiem, cokolwiek. No. No nie, to nie zadziała tutaj.
Chyba nie ma go w pobliżu. Powinnam spróbować później.
Ej, jak ja mam stąd wyjść?
I dać się zabić? Chyba muszę znaleźć lepszą drogę ucieczki.
No, ale nie mam pomysłu, czym wyjść mamy, no.
Nie wiem do czego... O Boże! Nie będzie w tym nic fajnego, ale... Nie mam wyboru! Zamknij oczy, April! O cholera!
Dobra, jesteśmy. Dobra, płyniemy gdzieś. Jest ciemno, nic nie widać. Chodzimy po drabince. No nie. No i co, możemy jedynie uciekać.
O cholera, ktoś obserwuje wejście. Nie ma szans na dyskretne przemknięcie się obok. Ale nie ma stąd innego wyjścia.
Jest właśnie! Jest dyskretne przejście obok April Pito.
Kto tam jest? Wiem, że tam jesteś. Słyszę cię. Nie, to pewnie tylko szczur.
Uff.
Szczur!
Dobra.
Znowu jestem sobą. Gdyby mnie złapali, wolę nie myśleć, co by się wtedy stało.
Okej, zapiszmy. Okej, taki taktyczny save'ik. Nie wiem, ale im bardziej jest niebezpiecznie, tym się zapisuje. Do parku lećmy. Kurczę, dobrze, że ten... Dobrze, że mieliśmy eliksir, ale zużyliśmy go. Nie został nam już chyba żaden. Może spętanie magii, ale nie wiem, czy spętanie magii się nam teraz przyda. No, niewidzialność był dobrym taktycznym ruchem. O! Rupercie Kraks, dobrze. Dobrze, mogliśmy z tego skorzystać. Ale ludzi to wywiało, no po prostu jakby, nie wiem, wszystkich wyłapali. Jakaś łapanka była zajebista. W sensie, że awangarda by wszystkich przesłuchiwała? Nie wiem, czy ich by przesłuchiwała. No nie wiem, nie mam tego pojęcia, ale... Yikes.
Kłopoty. Nie mogę ryzykować, kiedy ten agent jest w pobliżu.
Mhm.
O nie!
A że co, zobaczył mnie? Dobra, to już tam teraz nie wejdziemy. Wow. Dobrze, April, no uciekaj. No to co, do kawiarni możemy iść. No ale wątpię, żeby tam ktoś był, kto by mógł nam pomóc. O nie. Fuck. Nie. Uciekaj, uciekaj. <gasps>
Co to? Tajemnicze drzwi. Są otwarte.
Biegnij tam. Yikes, udało się? To jest... Gdzie my jesteśmy w ogóle, co?
Przypuszczam, szczerze mówiąc, jestem pewna, że już nie jestem w Małej Wenecji. Teraz wiem, jak się czuły Alicja i Dorotka. Nie wiem, kim ona jest, ale wygląda troszkę znajomo. Ciepło tu i przytulnie. Moby Dick, Oliver Twist, Świat według Garpa, Zen i sztuka utrzymania motocykla, Biblia.
No dobra, to może tutaj zakończymy, zapiszemy sobie. Dobrze, że nam się ten portal otwarł tak totalnie z odczapy. O, wystarczy powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi.